Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania wolne Pani radna Żelichowska?
Ja mam właśnie pytanie. Proszę Państwa, to znaczy mam pierwsze zapytanie, a potem ewentualnie prośba. Chodzi o ten chodnik w Kobiernicach, który jest od Zawieźnicy wzdłuż tej krajówki. To już wiem, że bośmy tu rozmawiali właśnie z panem wójtem i z panem sekretarzem, że należy to do Generalnej Dyrekcji Dróg w Katowicach. Chodzi o remont tego chodnika. Rozmawiałam z panią sołtys i ona mówiła, że to już było poruszane. I chciałam właśnie zapytać, czy rzeczywiście to jest już w planie? To i kiedy, jeśli tak, to kiedy by było to robione? A jeśli nie, to jest prośba do pracowników Urzędu Gminy, aby to wprowadzić, bo ten chodnik jest bardzo niebezpieczny.
Ale w projekcie kogo? Generalnej Dyrekcji czy Urzędu Gminy?
Że to było już w Urzędzie Gminy właśnie.
To znaczy nie, odpowiem, chodziło o co innego.
Chyba że może to nie jest... Takie zapytanie.
Panie Jadziu, to jest tak. Generalna Dyrekcja może remontować ten chodnik, ale w tym momencie, jeżeli ten chodnik znajduje się w pasie drogowym. I myśmy sprawdzali, czy ten chodnik znajduje się w pasie drogowym i znajduje się w pasie drogowym. I o to chodziło.
No.
No i Generalna Dyrekcja ma wolną rękę do tego, żeby dalej remontować.
Tak. Ale to urząd występuje, Urząd Gminy?
Mogą to. Oni to już sprawdzali, bo sprawdzali wszystkie te geodezyjnie te tereny i należy to do nich.
W porządku, należy to do Generalnej Dyrekcji Dróg, ale chodzi o remont tego chodnika.
Ważne jest, tak.
Mamy obiecane, że jeżeli chodnik jest w pasie drogowym i jest własnością Generalnej Dyrekcji, to oni go będą remontować w przyszłym roku.
No, tak? Oni będą robić. Ale to nie jest wiadomo kiedy.
Ale być może.
To znaczy, no, to wszystko zależy od pieniędzy, które oni posiadają.
Aha, być może.
No to jest tak, oni remontują te chodniki, jak Państwo widzicie, od Kóz po kolei robią Bujaków, teraz Kobiernice. Mają po prostu pieniądze na remonty.
A czy robią
Bujaków jeszcze tam zapomniałem.
Nie mają pieniędzy na nowe inwestycje, tylko mają pieniądze na remonty. No tak jest w Polsce. No. Jak chodnik, gdzie trzeba kawałek wyrobić, to nie ma niego pieniędzy, trzeba tam go obchodzić, bo myśmy ostatnio robili.
No ja rozumiem to, bo wiadomo, że to jest, no,
Ale musi być w pasie drogowym, żeby mógł być remontowany.
że ma być remontowany. Ale to znaczy, no, remontowany. Kiedy? Czyli gmina nic tutaj nie może zapytać.
Nie może.
My ich możemy prosić.
O, no więc o to chodzi. Więc o tą prośbę.
A prosić ich prosimy cały czas.
Tak, to bardzo proszę, żeby bardzo prosić, tak, bardzo.
Może jeszcze tylko być Tutaj ważne dla Bujakowa.
Dziękuję pan radny.
Aha, ja jeszcze może tylko pytanie, tutaj jak już byłem przy głosie.
A proszę, proszę.
W tym zakresie. Ważne jest również to, że w Bujakowie oni tam ten odcinek, co brakuje tego chodnika, mogą wyremontować i wyremontują po prostu koło płotu, położą tam jakieś płyty chodnikowe, żeby tam można było tędy przechodzić. Natomiast wybudować nie można nowego nic. To jest inwestycja, nie dostaną pieniędzy, na remont mają.
To co państwo...
Tak samo trzeci pas, ten, o który tutaj Czaniec zawsze walczy, są na tym etapie, że w przyszłym roku wytną to drzewo i będą próbowali wyremontować trzeci pas.
A, wyremontować, a nie, ale nie zrobić.
Trzeci pas. No wyremontować.
Proszę pana radny Kojder.
Dziękuję. Być może pan sekretarz mnie ubiegł w tym pytaniu, ponieważ nie dalej jak wczoraj widziałem pomiary geodezyjne na tym odcinku właśnie i w związku z tym było moje pytanie, czy są przygotowywane jakieś prace w tym kierunku.
Spokojnie.
Pan sekretarz jednak mnie ubiegł. A to więc rozumiem, że są prace, więc nie będę pytał.
Jest obiecane, że tam dołożymy kawałek.
A drugi to mam wniosek, ponieważ na tym odcinku na Zagłębocze te fragmenty spadającego dachu zniszczyły ten odcinek, fragment oświetlenia ulicznego. Tam to jest ciemność, panie. Bardzo bym prosił o jakieś Przyspieszone prace, gdyby tam dało się odzyskać chociaż jedną lampę, bo jest ten odcinek jednak tam no, ciemny, a dzisiaj tam młodzież chodzi i tak dalej.
Zgłoszono do odszkodowania wszystko.
Dziękuję.
Dziękuję.